Czy jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę Wam przyszłe transfery. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Lucas Paqueta może przejść z West Hamu do Manchester City. Miałby kosztować 70 milionów euro. Sebastian Szymański. Jest szansa, że odejdzie z Fenerbahce do jakiegoś topowego klubu. Cena transferu mogłaby wynosić 30 milionów euro. Jorginho miałby przejść z Arsenalu do Barcelony. Barca musiałaby zapłacić 15 milionów euro. Eduardo Camavinga może przejść do Arsenalu z Real Madryt. Arsenal miałby zapłacić 110 milionów euro. Marcin Bułka miałby pójść grać dla Real Madryt z Lens. Królewscy mieliby dać za niego 15 milionów euro. Alphonso Davies może przejść do Real Madryt z Bayernu Monachium. Królewscy by musieli zapłacić 70 milionów euro. No to by było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!